Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, że wasza wątroba to prawdziwy bohater, który każdego dnia oczyszcza organizm z toksyn? Ale nawet bohaterowie potrzebują opieki. Wielu z nas pije i je wszystko jak leci, nie myśląc o tym, jak to wpływa na zdrowie wątroby, a przecież to właśnie ten organ decyduje o waszym ogólnym samopoczuciu i długowieczności. Co można pić, a czego kategorycznie nie wolno? Czy to prawda, że kawa jest dobra dla wątroby? Czy może lepiej z niej zrezygnować? I jeszcze jedno ważne pytanie, co z alkoholem? Czy naprawdę kieliszek czerwonego wina może wspierać zdrowie, czy to tylko mit? Dziś to wszystko wyjaśnimy, opowiemy, jakie produkty i napoje wątroba lubi, a jakich nie znosi. Dowiecie się, dlaczego jedne nawyki wzmacniają wasz główny filtr organizmu, a inne mogą go zniszczyć. Zacznijmy od tego, że wątroba lubi naturalne produkty, które pomagają jej oczyszczać organizm i regenerować się. Wyobraźmy sobie, że wasza wątroba to filtr, aby działał sprawnie, nie należy go przeciążać. Oliwa z oliwek, tak, to prawdziwy eliksir dla waszej wątroby, pomaga usuwać toksyny i nasyca organizm zdrowymi tłuszczami. Po prostu dodajcie łyżkę oliwy z oliwek do sałatki, a poczujecie różnicę, tylko nie mylcie jej z margaryną czy tanimi olejami zawierającymi tłuszcze trans, które mogą przeciążać wątrobę. Regularne spożywanie oliwy z oliwek pomaga poprawić metabolizm i zmniejsza poziom procesów zapalnych w organizmie. Ponadto można ją dodawać do porannej szklanki wody z cytryną, aby wspierać pracę wątroby od samego rana. Oliwa z oliwek poprawia także funkcjonowanie pęcherzyka żółciowego, zapobiegając tworzeniu się kamieni. Jeśli chcecie wzmocnić efekt, wybierajcie oliwę tłoczoną na zimno z oznaczeniem Extra Virgin. Buraki, tak, zwykłe buraki to prawdziwy superfood dla wątroby, pomagają aktywować enzymy, które oczyszczają krew z toksyn. Wszystko dzięki betainie, substancji chroniącej komórki wątroby przed uszkodzeniami. Spróbujcie dodać buraki do sałatek lub przygotować barszcz, smaczne i zdrowe, ale ostrożnie z konserwowanymi burakami, często zawierają zbyt dużo soli i octu, które przeciążają wątrobę. Świeżo wyciśnięty sok z buraków, zmieszany z marchwiowym, to świetny sposób na nasycenie organizmu witaminami i poprawę krążenia. Dodawajcie buraki do codziennej diety, aby zmniejszyć stany zapalne i poprawić metabolizm. Ich właściwości antyoksydacyjne przyczyniają się także do ochrony komórek wątroby przed stresem oksydacyjnym. Jabłka, te owoce to prawdziwe szczotki dla waszego organizmu. Pektyna w jabłkach pomaga usuwać z organizmu nadmiar cholesterolu i toksyn.
Idealna opcja to pieczone jabłka lub świeże, ale lepiej unikać soku jabłkowego ze sklepu, zawiera zbyt dużo cukru, a wątroba nie cieszy się z nadmiaru cukru. Aby wzmocnić efekt, spróbujcie połączyć jabłka z cynamonem, który również sprzyja poprawie trawienia. Regularne spożywanie jabłek pomaga normalizować poziom glukozy we krwi, co jest ważne w profilaktyce stłuszczenia wątroby. Sałatki owocowe z dodatkiem jabłek i orzechów dostarczą organizmowi błonnika i antyoksydantów. Jeśli lubicie eksperymenty, spróbujcie musu jabłkowego jako dodatku do dań mięsnych, to nietypowe i zdrowe. Kiszona kapusta, tradycyjny polski produkt bogaty w probiotyki, poprawia mikroflorę jelit, co jest bezpośrednio związane z pracą wątroby. Ale zbyt słona kapusta lub kupiona w sklepie z octem może dać odwrotny efekt, powodując zatrzymanie płynów w organizmie. Naturalna kiszona kapusta sprzyja usuwaniu toksyn i poprawia wchłanianie witamin z grupy B. Aby wzmocnić jej zalety, można dodać trochę kminku lub nasion kopru, które poprawiają trawienie. Jedzcie kapustę jako dodatek do ryb lub mięsa. To pomaga wątrobie radzić sobie z tłuszczami. Pamiętajcie jednak, nadmiar kapusty może powodować wzdęcia, dlatego ważne jest zachowanie równowagi. Zamiast sklepowej wersji spróbujcie przygotować kapustę w domu. To nie tylko zdrowsze, ale i smaczniejsze. Czosnek, tak, nie tylko wzmacnia odporność, ale też aktywuje enzymy wątroby i pomaga usuwać toksyny. Wystarczy jeden ząbek czosnku przed kolacją, a wasza wątroba powie dziękuję, ale bądźcie ostrożni, jeśli macie gastrit lub wrzody. Czosnek może nie być najlepszym wyborem. Ryby, makrela i dorsz, te gatunki ryb są bogate w kwasy tłuszczowe omega trzy, które zmniejszają stany zapalne i poprawiają przepływ krwi w wątrobie. Ale pamiętajcie, smażona ryba to nie to, czego potrzebuje wasza wątroba. Przygotujcie ją na parze lub upieczcie z ziołami. Makrela jest również bogata w witaminę D, która wspiera pracę wątroby, a dorsz zawiera selen, pierwiastek chroniący wątrobę przed toksynami. Chleb pełnoziarnisty, niespodzianka, ale chleb może być zdrowy, o ile wybierzecie pełnoziarnisty z minimalną zawartością cukru. Taki chleb jest bogaty w błonnik, który pomaga wątrobie szybciej przetwarzać toksyny. Ponadto chleb pełnoziarnisty zawiera wiele witamin z grupy B, które wspierają metabolizm. Spróbujcie połączyć go z hummusem lub pastami warzywnymi dla maksymalnej korzyści. Orzechy, zwłaszcza włoskie, wystarczy garść orzechów dziennie, aby dostarczyć organizmowi zdrowych tłuszczów i antyoksydantów, ale nie przesadzajcie, orzechy są kaloryczne i wątroba może się przeciążyć, jeśli zjecie ich zbyt dużo.
Orzechy włoskie zawierają argininę, która pomaga wątrobie usuwać amoniak, toksyczny produkt uboczny metabolizmu. Dodawajcie orzechy do sałatek lub kasz, aby zwiększyć ich wartość odżywczą. Jajka kurze to doskonałe źródło białka, które wspiera regenerację komórek wątroby. Gotowane lub w formie lekkiego omletu przyniosą korzyść, ale smażenie jajek z bekonem i masłem nie jest wskazane, wątroba tego nie doceni. Jajka zawierają również cholinę, która pomaga zapobiegać stłuszczeniu wątroby. Regularne spożywanie jajek wzmacnia odporność, co jest ważne dla ochrony wątroby. Marchew to warzywo jest bogate w witaminę A, która wspiera funkcje detoksykacyjne wątroby. Dodawajcie ją do zup, róbcie puree lub spożywajcie na surowo, ale nie przesadzajcie. Nadmiar witaminy A też nie jest korzystny dla wątroby. Sok marchwiowy, zwłaszcza w połączeniu z jabłkami, może być świetnym rozwiązaniem dla wzmocnienia wątroby. Marchew pomaga również poprawić metabolizm tłuszczów, co zmniejsza obciążenie wątroby. Woda z cytryną. Zacznijcie dzień od tego napoju, a wasza wątroba będzie działać lepiej. Cytryna stymuluje produkcję żółci, a woda pomaga usuwać toksyny. Pamiętajcie jednak, woda powinna być ciepła, a nie gorąca. Taki napój pomaga również regulować równowagę kwasowo-zasadową w organizmie. Dodanie łyżki miodu poprawi smak i wzmocni efekt detoksykacji. Wielu pacjentów pyta, doktorze, czy mogę pić kawę? Odpowiedź brzmi, można, ale z umiarem. Badania pokazują, że jeden dwa filiżanki kawy dziennie mogą być nawet korzystne dla wątroby, zmniejszają ryzyko stłuszczenia wątroby i pomagają regenerować komórki, ale jeśli dodajecie cukier, śmietankę czy syrapi, korzystny efekt znika. A co z alkoholem? Tutaj trzeba być ostrożnym, jedna lampka wytrawnego czerwonego wina czasem może być korzystna, ponieważ zawiera antyoksydanty. Ale przekroczenie tej dawki zamienia alkohol w wroga numer jeden dla waszej wątroby. Nadmiar alkoholu uszkadza komórki, prowadzi do stanów zapalnych, a nawet marskości. Świeżo wyciśnięte soki, sok pomarańczowy, marchwiowy czy buraczany to idealni pomocnicy wątroby, nasycają organizm witaminami i antyoksydantami, które sprzyjają detoksykacji. Pamiętajcie jednak, soki sklepowe z dodatkiem cukru nie przyniosą korzyści, starajcie się pić soki od razu po przygotowaniu, aby zachować maksymalną ilość składników odżywczych. A jeśli chcecie dodać trochę różnorodności, spróbujcie mieszać soki, na przykład marchew z jabłkiem. Zielona herbata to prawdziwy antyoksydacyjny koktajl, wypijajcie jeden dwa filiżanki dziennie, aby wspierać pracę wątroby.
Pomaga zmniejszyć stany zapalne i usuwa wolne rodniki, ale nie pijcie jej na noc, może zakłócić sen. Lepiej wybrać porę poranną, aby naładować się energią na cały dzień. Dodajcie krople cytryny, aby wzmocnić jej właściwości oczyszczające. Kefir. Naturalny kefir poprawia mikroflorę jelit, co jest bezpośrednio związane z detoksykacją wątroby. Pomaga również radzić sobie z procesami zapalnymi, poprawiając ogólny stan organizmu. Dodajcie trochę miodu lub cynamonu dla smaku, to nie tylko smaczne, ale i zdrowe. Wybierajcie kefir bez dodatku cukru i konserwantów dla maksymalnego efektu. Woda mineralna. Zwróćcie uwagę na wody o niskiej zawartości sodu, poprawiają metabolizm i pomagają wątrobie działać efektywniej. Pijcie ją w ciągu dnia, aby utrzymać równowagę płynów w organizmie. Mała szczypta soku z cytryny może uczynić napój jeszcze bardziej orzeźwiającym. Ważne, by nie nadużywać gazowanej wody mineralnej, może podrażniać żołądek. Napary z ziół, na przykład z ostropestu plamistego czy nagietka, stymulują pracę wątroby i chronią jej komórki. Ostropest zawiera sylimarynę, która wzmacnia błony komórkowe wątroby, a nagietek pomaga radzić sobie ze stanami zapalnymi. Pijcie takie napary regularnie, ale nie zapominajcie robić przerw, aby uniknąć przyzwyczajenia organizmu. Kompoty domowe. Przygotowujcie je z jagód i owoców, ale nie dodawajcie dużo cukru. Kompoty nasycają organizm witaminami i pomagają utrzymać poziom płynów. Taki napój odświeży i wesprze zdrowie wątroby. Używajcie owoców bogatych w antyoksydanty, takich jak wiśnie czy borówki, aby wzmocnić korzystne działanie, a jeśli chcecie czegoś bardziej aromatycznego, dodajcie laskę cynamonu lub wanilii. Podsumowując, wasza wątroba to prawdziwy pracuś, który każdą sekundę oczyszcza organizm, walczy z toksynami i wspiera wasze zdrowie, ale dla jej prawidłowego działania ważne jest, aby wiedzieć, co można jeść i pić, a czego unikać. Woda z cytryną, zielona herbata, buraki, marchew, jabłka i chleb pełnoziarnisty to wasi najlepsi przyjaciele, natomiast potrawy smażone, tłuste, słodkie i soki sklepowe lepiej omijać. Pamiętajcie, że każdy wasz nawyk to inwestycja w zdrowie lub, przeciwnie, w problem. Dbajcie o swoją wątrobę, a ona odwdzięczy się długimi latami nieskazitelnej pracy.